Cześć, mam na imię Milena, jestem trenerem angielskiego w biznesie. Od ponad 12 lat wspieram osoby na co dzień w pracy w języku angielskim, głównie w środowisku korporacyjnym. To, co wyróżnia mnie spośród tradycyjnych szkół językowych i kursów prowadzonych przez innych lektorów języka angielskiego, to ukończone studia biznesowo-finansowe, filologiczne w Polsce i Anglii oraz moje doświadczenie z klientem anglojęzycznym w środowisku korporacyjnym. W trakcie wieloletniego doświadczenia w nauczaniu Business English stworzyłam własny system pracy, w którym wsparcie wykracza poza poprawianie błędów gramatycznych w języku angielskim. To właściwie dopiero początek. Jako trener angielskiego w biznesie wyznaczyłam sobie za cel zainspirowanie Cię do nauki angielskiego w dorosłym, pełnym obowiązku życiu, aby połączyć rozwój osobisty z opanowaniem języka angielskiego. Wierzę, że dzięki temu połączeniu będziesz mógł rozwijać swoje umiejętności językowe, a co za tym idzie, zbudujesz większą pewność siebie podczas spotkań z klientem anglojęzycznym. Ważne jest dla mnie, aby pomóc Ci zrozumieć, że Modern Business English to nie konkurs na użycie jak największej liczby skomplikowanych, długich fraz w języku angielskim biznesowym. Modern Business English to umiejętność przekazywania swoich myśli w sposób zwięzły i klarowny, aby utrzymać uwagę innych. To aktywne uczestniczenie w rozmowie, uważne słuchanie, zadawanie otwartych pytań, zrozumienie opinii innych oraz wyrażanie swoich opinii. To unikanie też żargonu korporacyjnego, czy też długich, zagmatwanych wypowiedzi. W trakcie spotkań w formie aktywnych warsztatów skupimy się na rozmowie, łącząc codzienny small talk z nowoczesnym językiem biznesu. Dzięki mojemu doświadczeniu projektowemu nauczę Cię, jak aktywnie uczestniczyć w Twoich spotkaniach z klientem anglojęzycznym, wypowiadać się zwięźle i profesjonalnie. Nie zastanawiaj się zbyt długo, bo wiemy, jak to się kończy. Podejmij pierwszy krok i skontaktuj się ze mną. Do zobaczenia, Milena, Twój trener angielskiego w biznesie.